Siemanko, z tej strony ASAX, to jest kolejny odcinek z CSGOskins. Dzisiaj mamy 2400, no i dzisiaj lecimy sobie ze skrzyneczką Gift Plans Case. Ale zanim przejdziemy standardowo, cyk, pokażę, jakie są fajne skinki, <clears throat> na które macie szansę. No i co? Daily Case, 24 godziny darmowa skrzynka, no i na samym dole Social Case, Sistu, Discord, Instagram i Facebook Case. To co? Let's go. Gift Plans Case. Tutaj polujemy może. No, chciałbym dropnąć tą kosę. Code Red. Dobra, boosta odpalamy na sam początek. No. Point Desire w sumie. Blueprint. Dobra, lecimy. Flora Carnivora. W sumie jeszcze zaraz skorzystamy z punktów. Czemu by nie? Liquidation. Spoko. Evil Day mało, Fever Day. Point Disarray. No. Trafione tutaj. Nie wiem, czy było KO Factory. No ale oprócz tego to raczej tutaj to trafione. Liquidation. No daj mi te KO Factory. No proszę cię. No, dwa Liquidation. No chyba nie. Ostatni raz.
Dobra. Idziemy na Case Battle.
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free
Dobra. Cyk. Bo to dodamy. Alexa. No i Koska. Albo Code Red. No, kosa tak blisko. Wow. No, nadal w KO Factory. <clears throat> Double bait. O, kosa. Dziękuję bardzo. No i co? Next. Underdog. Let's go. O, KO Factory. W końcu. A oprócz tego KO Factory to nic ciekawego za bardzo nie leci.
No niestety. Dobra, jeszcze wykorzystam punkty. Środek. Blaze Orange? Znaczy Tornado to wiem, Arlok znam. Ale Blaze Orange? Nie znam tego skina. Dobra, także co? To mam tyle. Dzięki za oglądanie. No i co? Wbijajcie i korzystajcie. Nara.